Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Singla, moi drodzy. Pigmeny mnie znienawidziły generalnie, bo uderzyłem zwykłym mieczem, a nie moim pogromcą nieumarłych, także ciul w to, no trudno się mówi, w każdym razie, no nie powinien tu stać, tak? Ja chciałem sobie tutaj się udać do mojego Ocean Monumentu, a mi stanęła menda, no i co? No i problem się zrobił w ogóle, rozumiesz? Dobra, moi drodzy, kolejny odcineczek z ogarniania tutaj podwodnej twierdzy. Pokopiemy sobie dzisiaj znowuż troszeczkę i ewentualnie zrobimy coś tam jeszcze w zależności od tego, ile czasu mi tam wiadomo to wszystko zajmie. Ostatnio sobie tutaj wstawiliśmy wieżyczkę, czy tam piramidkę i tak dalej, a teraz musimy, moi drodzy, udać się, poczekajcie, bodajże gdzie ja to tutaj ostatnio ogarniałem? Tędy? Nope. To było gdzieś chyba z drugiej strony. Chciałbym po prostu zrobić już jakiś taki jeden poziom. O, to tutaj było, widzisz. Jeszcze przy okazji bym sobie wziął tego sponge'a, o ile tutaj go mam. Tak, tu jest sponge, tu jest wet sponge. Wet sponge'a oczywiście sobie tutaj przepalimy. Nie mam już za bardzo węgla tutaj, ale to raczej problemu nie będzie, bo za bardzo więcej osuszania mieć nie będę, mi się wydaje. No ale wiecie, jak to wygląda, to tak czasami bywa. Dobra, idziemy sobie, nie, idziemy sobie tutaj, idziemy sobie tutaj, tak jest, bierzemy sobie jeszcze od razu łopatę, bo tutaj byśmy sobie od razu tego dyrta rozwalili i teraz tylko właśnie muszę się przebić tutaj. I lecimy sobie dalej z tym czyszczeniem, że tak powiem, ponieważ stwierdziłem, że nie będę tutaj robił nic, praktycznie nic poza kamerą, poza waszą wizją, ponieważ chciałbym, żebyście tutaj razem ze mną, że tak powiem, byli, siedzieli i obserwowali, jak ta struktura cała się zmienia, jak ją będę przerabiał i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest całkiem spoko, przede wszystkim dla osób, które chciały na przykład by coś takiego w przyszłości zrobić, no to będą już mniej więcej wiedziały, co i jak się za to zabrać na przykład i tak dalej. Chociaż to nie jest w żaden sposób, nie są to odcinki jakieś, nie wiem, poradnikowe i tak dalej, ponieważ ja pomimo tego, że gram w Minecrafta, ucho mi swędzi, przepraszam, ponieważ pomimo tego, że gram w Minecrafta już naprawdę kupę lat, to mimo wszystko gdzieś tam, no wiadomo, jakiegoś faila babola się nieraz strzeli. Tu chciałem tylko sprawdzić właśnie, czy faktycznie jest tutaj no wszędzie woda po prostu i tak dalej, chociaż z tego, co mi się wydaje, to właśnie jesteśmy teraz na tym poziomie właśnie, który mieliśmy mieć, czyli tutaj cały czas mamy z zewnątrz, tutaj te filary to jest nasz taki wyznacznik i teraz tutaj, o ile się nie mylę, bo właśnie tak nie jestem do końca przekonany, jak jest stworzona cała ta, nie pamiętam totalnie, czekajcie, zrobimy sobie taką małą tutaj zatoczkę. Czekajcie, może jakoś tak, bo mi ta pochodnia troszeczkę przeszkadza, czekajcie, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak. Chcę tylko sprawdzić jedną rzecz, jeżeli tutaj to rozwalę. Tak, i tu mamy to. Ja bym chciał tylko zobaczyć jedną rzecz, już wam mówię, o co mi chodzi.
Trochę sobie tutaj porozwalam, nieważne, bo chcę przede wszystkim sprawdzić, gdzie to jest. To jest tutaj te boczne. No dobra, no dobra, no dobra. Także jeszcze trochę roboty oczywiście z tym mieć będę, ale myślę, że już bliżej niż dalej to na pewno, tak? No bo już nie zaczynam od początku, także te wszystkie tutaj poziomy musimy zostawić. Tu jest też ciekawe, że tam na przykład ten filar łączy się z tym Prismarine blokiem, a tutaj już niekoniecznie. A tutaj mamy już spód naszego Ocean Monumentu, co wychodzi na to, że nie jest tu chyba za bardzo równo, o ile mi się nie mylę. Poczekajcie, tak byśmy sprawdzili. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ja? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12. No to w sumie teoretycznie się tu, kurczę, niby wszystko zgadza, no ale to tak pi razy oko bym powiedział. No dobra, teraz tak, bo tutaj na przykład mamy jak, tu jest szerzej i tutaj można się jeszcze wykopywać. No właśnie, bo to jest ta druga część Ocean Monumentu i mamy tutaj to. Gdzie jest front? No bo front mamy, tu jak mamy shulkery, front jest tutaj, nie? I my jesteśmy tutaj, czyli to jest ta część, aha, no tak, bo tu jest ten, one są tak z dwóch stron, jest taka duża przestrzeń. Dobra, wszystko mi się zaczyna układać w jedną całość. Czyli tak, tutaj do pewnego momentu, tylko nie wiem ile właśnie gdzieś tutaj możemy sobie to wszystko wykopać. Ach, te kuwa pochodnie mi się tylko zbywają, to denerwuje mnie to strasznie. Także tutaj możemy i tutaj możemy, ale tutaj prawdopodobnie też nie. Dokładnie tak, czyli tutaj mamy już tam naszą boczną ściankę. Okej, czyli to będziemy mogli wszystko w takim razie przekopywać w tą stronę. I tutaj mamy już nasz portal. I tu jest z zewnątrz, czekajcie, tak, to jest frontalne, frontowe wejście. Dobra, czyli do tego momentu możemy się przekopywać. Tutaj mamy nasz portal, możemy przekopać jeszcze to i tego już nie możemy ruszać, ponieważ tu jest samo wejście, w sensie tu jeszcze nie, ale tutaj już właśnie tak, dobra. Okej, no to powiedzmy, że jakoś tak mniej więcej to mamy, tu sobie oświetlimy. Wykopmy sobie jeszcze to, żeby zrobić sobie przejście z drugiej strony. No i mielibyśmy mniej więcej tutaj już krawędzie ogarnięte i jeszcze z drugiej strony trzeba by było zrobić coś takiego, żebym wiedział mniej więcej co, gdzie i jak. Ponieważ tutaj to wszystko na pewno trzeba wykopać, to wszystko trzeba wykopać, aż do tamtąd, tutaj to wszystko, ale już krawędzie byśmy tutaj mieli ogarnięte, tak? Tutaj, tutaj wszystko, więc to wszystko w środku, jak będę kopał, nie będzie problemu. Tu jedynie muszę pamiętać, że ten blok, czy tam te bloki ogólnie pryzmarynu są tutaj taką, można by powiedzieć, krawędzią tych bloków, które faktycznie mogę wykopywać. Tutaj sobie idzie w górę, więc te wszystkie bloki sobie tutaj zostawiamy, wykopujemy sobie tylko i wyłącznie to wnętrze. I teraz polecielibyśmy sobie jeszcze z drugiej strony, tu wykopalibyśmy sobie to, jak to tutaj jest na 2, co nie?
Bo to powinno być równe z drugiej strony również. Dobra, i tu można i tutaj już niekoniecznie. A jak to tutaj wygląda? Tu mamy dwie kratki, tutaj mamy te dwie kratki. No to po prostu tutaj była jeden blok był jakoś tak nie za bardzo równy. Zobaczymy, czy to dalej będzie się tutaj zgadzało. Dobra, tu możemy kopać, tu możemy kopać. Dobra, wszystko jest chyba ok. No wiadomo, jakieś takie małe niedoróbki i tak dalej, będziemy to później doprowadzać do stanu użytkowania, ale teraz wiecie, no muszę przede wszystkim zbadać, co gdzie jest. Tutaj trzy kratki to na pewno i tutaj wtedy właśnie, tutaj już jest jakby zakręt i tutaj to, czyli tu by się zgadzało, bo tu mamy na 3, tu jest na 4 na górze, ok, i tu jest taki zawias, nie, tu jest na 5 nawet bym powiedział, o kurczę. Czyżby to równe nie było? Czy po prostu różnią się bloki ewentualnie? Poczekajcie, raz, dwa, trzy, cztery i potem jest takie, idzie w skos, nie? A tu jest raz, dwa, trzy, tu jest po prostu ten blok. Ok, to jest po prostu inny blok tylko i wyłącznie. To zamieńmy sobie tutaj ten blok na ten, żebym miał, powiedzmy, no, żeby to tak samo wyglądało po prostu, nie? Dobra, tu możemy sobie to przekopać, to możemy sobie od razu przekopać. Potem wiadomo, jeszcze będzie trochę roboty od góry, żeby całą górę, że tak powiem, sobie wyznaczyć, ale jak wyznaczymy sobie krawędzie już od dołu, to jeszcze potem tylko zostaje tak naprawdę ogarnięcie góry i wtedy wydaje mi się, że będzie już wszystko gotowe. A no i ewentualnie wracając do tematu z poprzedniego tego typu odcinka, jeżeli jakiś odcinek był w międzyczasie z singla, w co wątpię, no to tutaj wiadomo, kwestia jest taka, że ja robię sobie live'iki z singla w trakcie tego, jak tutaj sobie to działam w tej strukturze, plus robię też tam live, wiadomo, z innych serii, plus jeszcze wiadomo wrzucam też odcinki z innych serii, a tutaj generalnie chodziło głównie o to, żeby zająć się jakimś projektem, w tym przypadku właśnie tym Ocean Monumentem, żebym mógł sobie w pewnym sensie mieć możliwość zrobienia zapasu filmów, który będę potrzebował w pewnym sensie, taki chociaż drobny, taki na kilka dni w przód, nie mówię o jakimś zapasie rzędu, nie wiem, 2-3 tygodni, chociaż nie ukrywam, że chciałbym mieć bardzo taki zapas materiałów, ponieważ miałbym wtedy mega, mega luz z przeprowadzką i w ogóle zrobieniem też przede wszystkim właśnie samych nawet live'ów, które mimo wszystko zabierają bardzo dużo czasu, a w połączeniu teraz jeszcze z wszystkimi innymi rzeczami, które trzeba ogarniać, pakować, przewozić i tak dalej, to uwierzcie mi, że naprawdę nie jest to łatwe. Jest to najtrudniejszy, można by powiedzieć, taki challenge dla mnie teraz, w tym momencie, tak? Czyli właśnie, żeby nagrywać odcinki, streamować, normalnie po prostu jakby funkcjonować na YouTubie tak jak zawsze, żebyście nie odczuli totalnie żadnej różnicy. I to mi się wydaje najtrudniejsza tutaj tak naprawdę rzecz dla mnie. Dobra, tu wszystko sobie już zostawiamy, tu mamy te prismarine bloki, tutaj też, tutaj też. Później jak to wszystko wykopię, tak naprawdę będę musiał jeszcze tylko znaleźć mniej więcej, gdzie jest Gdzie są ewentualnie jakieś różnice mniej więcej między jedną a drugą częścią struktury. Nie powinno być takowych, ale tak jak widzieliście już nawet w tamtym miejscu, gdzieś tam te bloki czasami po prostu potrafią być inne i to jest tylko i wyłącznie to, bo jakby kształt sam jest raczej ok, ponieważ mimo wszystko jest to taki pełny Ocean Monument, a nie tak jak to się na przykład mi zrespił ten przy portalu do Endu, że razem ze Strongholdem wszystko się tam połączyło i tak dalej, więc tu jest troszeczkę lepiej, co nie zmienia faktu, że potrzebuję tutaj, wiadomo, ogarnąć ściany i wszystko inne i takie tam, no i w ogóle tak. Także kopię sobie i powinienem wziąć w ogóle lepszy chyba kilof, bo tak mi się przynajmniej wydaje, że gdybym miał tego fast kopacza, tylko tak strzelam, jeżeli się nie mylę, bo nie sprawdzałem sobie tego, to w przypadku tych bloczków, jak mam haste'a 2 i nie miałbym Silk Toucha, wydaje mi się, że mógłbym kopać to szybciej. I strasznie mnie męczy, żeby to sprawdzić i dopóki tego nie sprawdzę, nie będę miał spokoju, więc wybaczcie, ale musimy poświęcić trochę czasu, żeby pójść do endu, naprawić sobie kilofy, te fast kopacze, wrócić tutaj z powrotem i sprawdzić, czy faktycznie to się zgadza, ponieważ jeżeli będę miał haste'a 2, to są takie stonebricki i tak dalej, więc wydaje mi się, że w jakiś sposób powinny one być szybciej kopane na haste 2, jeżeli będę miał kilof z tym efficiency 5 i tak dalej. Czy faktycznie się, że tak powiem, to wszystko pokryje i czy to się będzie zgadzało? Nie mam pojęcia. Pigmeny widzę, że nie, chyba o mnie zapomniały. Dobra, elegancko, to mi się podoba. Dobra, więc wyjdziemy sobie tutaj. Nie, w sumie bez sensu, czekaj, przecież ja po co ja wychodzę tutaj, jak miałem iść do endu. <laughs> Totalnie zapomniałem. Mam tylko nadzieję, że tam nie będzie problemu potem z respem, bo totalnie nie pamiętam teraz, gdzie spałem ostatnimi czasy, czy nie, jakiegoś łóżka na przykład nie wziąłem, czy coś. Chociaż wydaje mi się, że nie powinno być problemu i raczej drzemałem, no drzemałem w swojej sypialni po prostu, tak? Tej zbudowanej, a nie w żadnym innym tam miejscu, więc raczej powinno być ok. Dobra, w każdym razie naprawimy sobie, moi drodzy, właśnie kilowki od razu, ponieważ chciałbym to i tak zrobić, żeby już nie mieć, bo one starczają na naprawdę długo, tylko zapomniałem po prostu ich naprawić od jakiegoś czasu i mam z nimi problem, dlatego let's go do endu. W Ender Chestie je mamy, więc tutaj dostęp do tego mamy z każdego zakątka świata, jeżeli tylko mam Ender Chesta, ale jest ten, że tak powiem, dostęp. I tutaj, dobra, bierzemy sobie teraz fast kopacz, fast kopacz 2, proszę bardzo, tutaj zbrojka, raczej nie potrzebuje reparacji, zreperowania, ale myślę, że będzie ok. Zwykły diamentowy mieczyk sobie tutaj weźmiemy i weźmiemy sobie od razu tutaj do, a może najpierw ten. Ten wymaga troszeczkę mniejszej ilości, tego tutaj sobie zmniejszymy na 10, żebyście po uszach za bardzo nie dostali. W sumie tak teraz patrzę, że też mógłbym od razu iść przecież tak naprawdę do Netheru.
I do mojej farmy złota, gdzie tak naprawdę z tych pigmenów to można, kurczę, też bardzo dużo expa wygarnąć, a przy okazji miałbym też dużo golden nuggetów. Ale jakoś tak z przyzwyczajenia po prostu używam tej ekspiarki w endzie, bo cały czas człowiek ma wrażenie, że to jest najlepsza, najszybsza, najpotężniejsza i w ogóle ekspiarka. Dobra, wszystko fajnie się tutaj leczy. Przede wszystkim tych etków, jakby nie patrzeć, generuje się troszeczkę szybciej, w większych ilościach niż może samych pigmenów. Chociaż tak jak tam stałem chwilkę przy tym mojej farmie złota, to tak kurczę powiem wam, że nie było najgorzej z tą ilością pigmenów, co nie? Dobra, bierzemy sobie fast kopacz 2, znaczy 1, przepraszam. I sobie tutaj też to wyleczymy. Tutaj wiadomo, nasza siekierka i łopata również mogły być podleczone. Strasznie wolno te endermany dzisiaj lecą. No normalnie, ja nie wiem, focha jakiegoś mają czy coś? Poczekajmy chwilę, niech one się może tutaj pogenerują wystarczająco czy coś. Dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 dobra, dobra, trochę więcej, dobra, dobra. I teraz my! I teraz much more experience. Dokładnie, dobra. Level wiadomo już tak się szybko nie wbija, poza tym teraz mam coś, co mi tutaj się leczy, czy tam naprawia, więc <laughs> tym bardziej nic mi to teraz nie da. Ale wiecie co, serio, zaraz chyba, kurczę, pójdziemy do Netheru, do farmy złota w takim razie, bo mi się wydaje, że jest szansa, że miałbym, kurczę, szybciej naprawione te kilofy niż mi się tutaj wydaje, a przy okazji tutaj mam na przykład same enderperły, których wiadomo, no nie potrzebuję w takich ilościach, a tam golden nuggety jednak, kurczę, no, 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 powiem szczerze, czemu by nie. Dobra, weźmy sobie tutaj to naprawmy do końca, alright. Wiecie co, chyba nie będę łopaty i tego wszystkiego tutaj leczył, bo to sobie mogę przyjść w każdej chwili, to nie ma z tym problemu. Przede wszystkim potrzebowałem tych kilofów. Dobra, wrzucamy sobie tutaj dwójeczkę fast kopacza, tutaj jedyneczkę sobie weźmiemy, zbieraka sobie zostawimy, tak czy siak, tutaj Unlimited Sword, tutaj sobie pyk, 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 dobra. No i moi drodzy, wracamy w takim razie do naszej tutaj Ocean Monumentu i zobaczymy, czy moja niesprawdzona informacja okaże się być prawdziwa, czy jednak faktycznie intuicja mi tutaj podpowiedziała i jednak się okaże, że to jest tak, bo w sumie jakby nie patrzeć, nigdy nie przekopywałem Ocean Monumentu w taki sposób, nigdy nie miałem też beacona w Ocean Monumencie, czy przy Ocean Monumencie, żeby mieć efekt Haste 2, więc szczerze powiedziawszy nie wiem, czego mógłbym się spodziewać, ale sprawdzić w każdym razie to chcę. Dobra, tak więc lecimy sobie tutaj, moi drodzy, lecimy sobie tutaj, wracamy sobie do Netheru. Tak, mrał, mrał, koteczki sobie siedzą, pilnują mi tutaj bazy ładnie. Dobra, wracamy z powrotem do Netheru. I idziemy na naszą autostradę, kurde, zarąbistą. I autostradą do Ocean Monumentu. No i to jest właśnie fajne, bo mamy szybki całkiem transport z jednej i z drugiej strony, także tutaj nie ma za bardzo problemu z tym wszystkim. Zobaczymy tylko łeb! O, żem wyskoczył normalnie na pełnej, nie? Wyskoczyłem zanim w ogóle, zanim przybyłem do portu. <laughs> Dobra, moi drodzy, chwila prawdy.
Okej, czyli chcecie mi powiedzieć, że zmarnowałem ostatni odcinek i zmarnowałem troszeczkę tego odcinka, ale przynajmniej teraz już będę wiedział wszystko. Dobra, moi drodzy, w takim razie, skoro mamy tutaj prawdopodobnie już krawędzie ogarnięte, no to kurna lecimy, nie? No i to ja, nie, no to ja rozumiem, panie kochany. No teraz to ja się zastanawiałem, ile ja będę przekopywał tego Ocean Monumentu, nie? Ile mi to będzie zajmowało w ogóle, nie? Bo tym Silk Touchem to naprawdę to nie było zbyt szybkie. A tu wystarczyło naprawić ten kilofek, kurczę, i naprawdę teraz jest, no nieba ziemia, no patrzcie na tą prędkość w ogóle, no przecież to jest beautiful po prostu, to jest po prostu beautiful. Tu od razu sobie dirta rozwalamy, wszystko i tak dalej. Nie, no po prostu, no pięknie, pięknie. Uwielbiam tą prędkość, nie? Teraz tylko tutaj będę musiał uważać, ponieważ do tego momentu mogę, tutaj mogę, a tutaj mogę, też mogę, ok, czyli to jest w taki sposób, dobra, czyli tutaj też teoretycznie mogę, tutaj też, tutaj też. Tu jest najwięcej teraz tak naprawdę takiego mojego zahamowania od tej strony, bo mi się wydaje, że tutaj będzie już ścianka, której kopać nie będę mógł. Dokładnie, zgadza się, haha, wiedziałem. Dobra, ale fajnie, bo będziemy mieć też dużo, dużo Prismarine bloków, co i tak jakby nie narzekam na brak Prismarine bloków, po to zresztą robiłem samą farmę Guardianów, ale mimo wszystko wiecie, o co chodzi, tutaj możemy sobie jeszcze więcej tego pozyskać, a to mi się na pewno przyda, ponieważ chciałbym później, wiadomo, użyć tych bloków, żeby je tutaj, żeby tutaj przerobić, że tak powiem, samą strukturę. Tutaj czy mogę kopać to? Mogę kopać też to, czyli tam jest tylko i wyłącznie taka ściana. Dobra, to tutaj byśmy mogli sobie to wszystko przekopać. Tutaj już raczej nie, bo tu jest tylko ta część taka zewnętrzna. Z pochodniami tutaj widzę, że będę miał problem takowy, że po prostu mi się będą kończyć, a potrzebuję tych pochodni, żeby tutaj oświetlić sobie wszystko, bo jak na takiej dużej przestrzeni nagle mi się coś zrespi, no to będzie niefajnie bardzo, nie? Dobra, to lecimy sobie dalej. Nie, no ale teraz to jest piękne, to jest po prostu no uwielbiam, po prostu uwielbiam. Co jak co, Haste 2, polecam bardzo serdecznie. Dzięki temu macie, kurde, możliwość naprawdę ogarnięcia wszystkiego 10 razy szybciej. Tak mi się przynajmniej wydaje, że taka prędkość mniej więcej opisuje tutaj to wszystko, co się dzieje na ekranie. <laughs> Dobra, tutaj wiadomo, jakieś tam pozostałości jeszcze te dyrtowe i tak dalej, ale już coraz, coraz lepiej nam się tutaj kreuje cała przestrzeń. Zobaczcie, jaka to jest wielka przestrzeń od tej ścianki do tamtej, jaka to jest naprawdę wielka przestrzeń, którą możemy zapełnić po swojemu, tak? Zrobić jakieś właśnie te ściany, czy posągi, czy inne takie rzeczy totalnie po swojemu. Jeszcze jak górę wykopię i będzie totalnie cała taka przestrzeń, wiecie, otwarta i w ogóle, to naprawdę będzie przekozak. Teraz jeszcze się tylko zastanawiam, jak ja tutaj będę w ogóle działał, jeżeli chodzi o same projekty. Wydaje mi się przede wszystkim, że najpierw zrobię tak, że po prostu zaplanuję sobie mniej więcej, co chcę gdzie zrobić. No i potem wiadomo, na odcinku normalnie na spontanie będę starał się coś tam zbudować, więc to też myślę, że będzie ciekawa rzecz dla osób, które na przykład obserwują mnie, jak ja czasami tam tworzę i tak dalej i się zastanawiają, jak ty w ogóle robisz takie rzeczy, halo, ja tak nie umiem, kuwa, nawet na gamę modę bym tak nie zrobił i w ogóle. No to ja wam pokażę, to nie jest nic normalnie trudnego, to jest wszystko do zrobienia, to jest, wystarczy tak naprawdę siedzieć i budować, siedzieć i budować, potem poprawiać ewentualnie coś ci się tam nie podoba, jakieś elementy dodawać i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę nie jest to trudne, ale będę miał tych prismarine bloków bez kitu. Dobra, złote marcheweczki oczywiście muszą być, bardzo potrzebne. Także nasz tutaj portal coraz bardziej się odkrywa, coraz bardziej tutaj robimy sobie już porządek z tą całą przestrzenią. Na pewno dzisiaj nie zrobimy całości tutaj. Podejrzewam, że jeszcze następny odcinek zajmiemy się tutaj już tak w całości czyszczeniem tego wszystkiego, ponieważ skoro tak szybko jestem w stanie tutaj kopać, to wydaje mi się, że nie będzie to najmniejszego problemu, żeby zrobić jeszcze jeden odcinek, gdzie już faktycznie kończę to czyszczenie. No i bardzo możliwe, że wtedy ewentualnie zaczniemy sobie projektowanie jakichś dodatkowych rzeczy. Tutaj fajnie, że akurat dosięgam do tego elementu, do którego chcę i nie boję się, że nacisnę, że wykopię po prostu jakiś blok, którego bym nie chciał. To jest bardzo spoko, bo akurat dosłownie jak się patrzę w górę, to wykopuję to. A o ile się nie mylę, tamta przestrzeń, która nam się tutaj teraz otwiera, to jest ta przestrzeń na samej górze, czy niekoniecznie? A nie, chyba jeszcze nie. Mi się wydaje, że jeszcze nie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Ja tu muszę pozbierać, bo ja tu kurde zaraz zapchany ekwipunek będę miał. Panie, panie, tak nie może być dobrze, że wziąłem dużo shulker boxów. Ha, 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 ha. No, także tutaj prismarine bloki, prismarine bricki, dark prismariny, wszystko normalnie zapełnione będzie. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo mówię, nie będę się przejmował totalnie później, że tak powiem, robieniem jakichkolwiek projektów, bo będzie, bo mi zabraknie zaraz surowca i w ogóle. Bo przede wszystkim na pewno chciałbym się tutaj, wiadomo, bawić tymi prismarine blokami, czy tam blokami z prismarynu najróżniejszego rodzaju, aczkolwiek tak jak też, czy mówiłem, czy wam nie mówiłem, to wam teraz <laughs> powiem, że chciałbym też również pobawić się z innymi blokami, tak? Z innymi blokami, z jakimiś konkretami na przykład, czy to z jakimiś innymi cegłami, tak? Na przykład można by było tutaj spokojnie połączyć netherową cegłę. To by, myślę, było mega, mega kontrastowe względem tego, że te prismarine bricki, wszystkie one są dosyć takie, no jasne, takie zielono-niebieskie, takie turkusowe troszeczkę, nawet bym powiedział w pewnym sensie i tak dalej, także morski taki, nie? Także można się faktycznie tutaj pobawić też innymi blokami i na pewno będę w stanie to sobie wykorzystać w najbliższym czasie. Ojej, ojej, ile tutaj tego wszystkiego jest. Jeszcze trochę sprzątania mamy. Wydaje mi się, że musiałbym się wbić na jakiś wyższy poziom i sobie tutaj to wszystko rozwalać. Tutaj przede wszystkim muszę pamiętać, że ten cały poziom, tutaj wszystko to, co jest ten prismarine, to jest, moi drodzy, już pod samą powierzchnią wody, czyli na przykład jeszcze tutaj mogę sobie to wszystko wykopać, bo to jest na skos.
Tutaj chyba jeszcze mogę tak naprawdę to wszystko wykopać, bo tu powstanie taka, można by powiedzieć, płaska ściana, prawie że. No i samą tutaj górę, czyli te wszystkie bloki, to już jest, moi drodzy, poziom wody. W niektórych miejscach, wiadomo, może tej wody nie być, bo tam z zewnątrz są też takie wypustki dodatkowo. Ojojoj, okej, tutaj sobie to zalepimy. <laughs> Za szybko się tutaj przebiłem, no ale to właśnie trzeba uważać z tym haste'em 2, bo tak jak to jest mega fajne i przydatne i w ogóle pomocne, że można tak szybko wykopywać te bloki, tak trzeba uważać, bo naprawdę wystarczy jeden mały misklik i można już wykopać nie to, co się chce. Nawet, że staram się skupiać tutaj na tym, co kopię i w ogóle, to mimo wszystko czasami potrafi nasz Minecraft zaskoczyć nas i zrobić nie to, co chcemy. Dobra. Okej, moi drodzy, prawie mamy tutaj otwartą przestrzeń. Jedynie co tutaj tego nie wykopiemy, wiadomo, bo to jest ta część zewnętrzna, tak samo tamtej części tak do końca nie wykopiemy, ale tutaj ta cała część, którą mogliśmy wykopać i odsłonić, teraz nam się tutaj kreuje i jest naprawdę mega, mega wielka przestrzeń. Ja bym sobie w ogóle od razu zrobił pod miniaturkę screena, bo czemu by nie, także włączymy sobie shaderki i będziemy mogli sobie zrobić tutaj samą miniaturkę. Tak ostatnio też nawet na streamach tak włączam typowo same shadery czasami, tak żeby pokazać, jak wygląda projekt na końcu, nie? O, bardzo fajny screenek będzie, elegancko. Dobra, teraz możemy shadery wyłączyć, co by nie lagowało za bardzo, bo ja na shaderach za bardzo nie gram. Chodzi mi bardziej tutaj o miniaturki, żeby te miniaturki wyglądały na ładniejsze, na takie bardziej żywe, kolorowe i tak dalej. Gdzieś tam do live'ów też tak robię zresztą. Wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem fajny patent. Dobra. Moi drodzy, wydaje mi się, że tutaj sobie zakończymy. Tak jak mówiłem, chciałem utrzymywać te odcinki, żeby były 20-parominutowe dosłownie, żebym był w stanie nagrać ich dużą ilość w krótkim czasie i za bardzo się, że tak powiem, tutaj nie zmęczyć, ale mimo wszystko zrobić całkiem sporo. Także na pewno w następnym odcinku sobie wykopiemy jeszcze tutaj do końca wszystkie te bloki i zaczniemy, myślę, już projektować samo wnętrze. Jak to wszystko będzie robione, nie mam jeszcze pojęcia. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca projektu. To tyle, moi drodzy, do następnego, miłego dzionka wszystkim i pa pa!